Hej, w najbliższą sobotę o godzinie 16 przy ulicy Sportowej 3 odbędzie się mecz ze Stalową Wolą. Ja mam nadzieję, że nie będę oglądał tego meczu z perspektywy trybun, a będę mógł pomóc drużynie w zdobyciu 3 punktów. Natomiast to wszystko schodzi na dalszy plan. Podczas meczu zostanie zorganizowana akcja na pomoc dla chorej Ani Koźby. Jeśli nie będziecie mogli stawić się na stadionie i zasilić puszki z pieniędzmi, to namawiam do wysłania SMS-ów, tak jak zrobię to teraz ja. Namawiam wszystkich, że warto pomagać, ponieważ dobro wraca. Jest 1977 powodów, dla których warto stawić się w sobotę przy ulicy Sportowej 3.